Numer 413. Kłaniam się Tobie. 413.
Kłaniam się Tobie, Przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Jako przed Twą możnością z wojskiem aniołów klękam z radością. Przed Twórcą swego wiarę wyznaję, kocham serdecznie, pokłon oddaję. Cieszę się swojej boskiej chwały, niech ci się kłania z niebem świat cały.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki, wprowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i zmuszaj do wyjścia, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty.
Święty Boże,
I sprawiedliwie zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Numer 519. Jezu miłości Twej. 519.
Numer 496. Przed tak wielkim sakramentem. 496.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty mocny, święty, a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Naszemu Panu radosnym Te Deum.
Się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę i dzisiaj, i przez cały rok. Tu szczególnie księdzu Piotrowi chcę dziękować za tę jego ważną posługę w naszej parafii, w Eucharystii, w Słowie Bożym. Serdeczne Bóg zapłać i cieszymy się jego obecnością u siebie oczywiście. Naszym drogim pomocnikom komunii też, którzy nie tylko w kościele, ale i u naszych chorych posługują, dzięki czemu nasi chorzy mogą się cieszyć właśnie tym najważniejszym pokarmem. Panu Bogu żeśmy dziękowali, ale chcę dziękować i wam wszystkim, całej służbie liturgicznej, naszym sztandarom, mariankom, naszym górnikom, naszym zespołom i orkiestrze, i scholi, z prowadzącymi oczywiście, naszym panom od baldachimu już też za całą oktawę, oczywiście także dzieciom pierwszokomunijnym i naszym dziewczynkom, które dziś sypały Panu Jezusowi kwiatki. Serdeczne Bóg zapłać także wszystkim, którzy przygotowali i trasę, i całą tę uroczystość od kościoła począwszy przez nasze ołtarze, bo dziś Chrystus wyszedł do nas, by nam obficie błogosławić. Dlatego też wszystkim za te wymowne, piękne, biblijne ołtarze serdeczne Bóg zapłać. Widzieliśmy już przy pomniku przypomnienie hasła tego trzeciego już eucharystycznego roku, który rozważamy, to, że jesteśmy posłani, posłani w pokoju Chrystusa. I dlatego też niech to błogosławieństwo końcowe będzie posłaniem nas do czynienia miłosierdzia, do bycia najpierw blisko Chrystusa, bo gdyby ktoś się czuł słabszy w tym posłaniu, to ten sam ołtarz i to samo hasło biblijne tego roku przypomina nam, że właśnie tu możemy czerpać siły w Eucharystii do dalszego życia, także w tych naszych najtrudniejszych sytuacjach życia. Z tą nadzieją chcemy prosić Pana o błogosławieństwo, o to, byśmy posłani w pokoju nieśli ten pokój, radość aż po krańce świata. Oczywiście tak się złożyło, że staliśmy też dzisiaj, modliliśmy się na pomniku poległych, dlatego też jeszcze raz powierzamy pokój w całym świecie, a szczególnie na Ukrainie. Prośmy Pana o Jego błogosławieństwo.
Jeszcze może taka mała uwaga, jak po błogosławieństwie zróbmy taki szpaler. Ministranci poprowadzą nas z Panem Jezusem do limuzyny, która tam specjalnie dzisiaj została przygotowana. Zróbmy taki ładny szpaler, żeby Pan Jezus w spokoju mógł wrócić do kościoła. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.